Nie wiadomo nawet, od kogo się to zaczęło, ale rozchodzi się informacja i bardzo cenna inicjatywa, aby jedenastego marca w środę o dwudziestej w łączności Polacy między sobą i z resztą świata, żeby wspólnymi siłami modlić się, gdzie kto może, za wstawiennictwem Trójcy Przenajświętszej, Niepokalanego Serca Maryi, o powstrzymanie koronawirusa i o ratunek dla naszych rodzin. Jest tak propozycja przekazywana jedni do drugich, aby modlić się przez część chwalebną Różańca Świętego i, i przez koronkę do Bożego Miłosierdzia. Tak jak polskie szpitale, polskie służby sanitarne stają na głowie, robią wszystko, aby ocalać, zabezpieczać nasze zdrowie naszego ciała, tak cieszę się, że Kościół ma dla nas pomoc duchową, ratunek dla ducha, wzmocnienie dla ducha. Polskie kościoły są otwarte. Może kto chce uczestniczyć we mszy świętej, nawet codziennej, przyjmować Pana Jezusa, umacniać się Słowem Bożym. Jest ratunek na trudny czas. Bo każdy trudny czas jest jednocześnie taką szansą, taką chwilą, kiedy może przyjść opamiętanie, weryfikujemy, co jest ważne, co jest mniej ważne. Zaczyna się budzić jakaś taka międzyludzka solidarność, gotowość spieszenia jedni drugim pomocy, podzielenia się chociażby tymi środkami do dezynfekcji rąk. Jednym się udało znaleźć, innym nie. Dzielenie, wymiana, pomoc wzajemna. Jest to piękny wymiar takiego jednoczenia się w stosunku do przeciwności losu. I nawet z jakimś pewnym wzruszeniem też patrzyłam na to, że mimo różnych napięć wcześniejszych, politycznych, była w stanie cała grupa parlamentarzystów wspólnymi siłami przegłosować specustawę dotyczącą koronawirusa. Nawet Senat tego nie zablokował. Także dobrze, dobrze, że wokół ważnych, pilnych, trudnych spraw potrafimy się mobilizować. I wracając, zapraszam, spotkajmy się duchowo, modlitewnie, gdzie kto może, jutro, jedenastego marca, środa o dwudziestej, jak można to przy zapalonej gromnicy. Część chwalebna Różańca Świętego i koronka do Bożego Miłosierdzia. No to trzymajcie się, pa, Wasza Agnieszka.